Witam bardzo serdecznie. Ponowne losowanie. Były do wygrania zdrapki. Osoba, która była wylosowana, nie odezwała się do mnie. Ja już czekałam, teraz będzie chyba z drugi tydzień. Osoba się nie odezwała. A więc ponowne losowanie. Tutaj już mam ten właśnie film wrzucony. 43 komentarze. Trzeba było tylko napisać konkurs i subskrybować kanał. Ale wiadomo, niektórzy nie subskrybują, to nic. Musi być konkurs w komentarzu. Dobrze, no to cóż, powodzenia i mam nadzieję, że osoba, która tym razem wygra, to się do mnie odezwie. Ok, powodzenia. O, biedna studentka drapie. Jest konkurs, więc bardzo serdecznie gratuluję. Najlepiej, no nie wiem, żebyś podała może maila. Ja wtedy się odezwę. Później oczywiście poproszę o dane do wysyłki. I cóż, bardzo serdecznie gratuluję. Mam nadzieję, że się odezwiesz. A więc jeszcze raz gratuluję. Biedna studentka drapie. Wygrała w tym konkursie. Do zobaczenia i do następnego odcinka.